Lęk mówi do mnie, mówi o mnie. Mogę go usłyszeć. Nie zawsze go posłucham, bo chcę wybierać i odebrać mu siłę wybierania za mnie. Wiesz, nie chodzi o to, żeby się nie bać, tylko żeby nauczyć się z tym lękiem być. Nie jak z wrogiem, ale jak z towarzyszem, który czasem podpowie, choć nie musi kierować twoimi krokami. Możesz go posłuchać, ale to ty wybierasz, czy za nim pójdziesz. To fragment opowiadania z najnowszej książki W poszukiwaniu siebie, które nazywa się Szafa. O tym, że możemy lęk upychać w szafie i przez to on będzie puchł za każdym razem, kiedy będzie pojawiało się coś trudnego, ale możemy też go przytulić, możemy go spotkać i możemy odebrać mu głos poprzez to, że decydujemy się użyć swojego głosu i pójść w swoją drogę. Zapraszam Was do spotkania z opowiadaniami terapeutycznymi i z ich mocą i siłą odkrywania tego, co dla nas ważne.